Siema, z tej strony Szymonryg, a dzisiaj stuningujemy sobie nowy samochodzik, jakim jest Audi. Tak jest, to Audi. Jest to tailgater S, czyli Audi R S trzy. Więc bierzemy i wyjeżdżamy. Tak jest, oh yeah. Lecimy, lecimy.
Okay.
Mamy napęd na tył, co jest trochę dziwne, bo chyba wszystkie R S-ki mają po cztery. O Jezu, jak lęków, to sorry. Poprawcie mnie w komentarzach. Nawet szybka T R S-ka jest w klasie sedany. To będzie najszybszy sedan, bo jakby ta klasa, jakby czekaj, to tam było, był chyba takim szybkim pojazdem. Ostatnim to był ten Mercedes, jak on się nazywał? Crafter V dwanaście, no. Tak, to był sedan, to chyba wersja opancerzona, albo zwykła. Yy, chyba opancerzona była w sedanach. I nie pamiętam, to było dawno. Nieważne. Wjeżdżamy tutaj. Elegancko. Dobra, jesteśmy. O, już level reputacji mi wzrósł. Elegancko, dobra. I dajemy modyfikuj pojazd. Let's go, modyfikujemy. I kusi mnie sprawdzić, jak on driftuje. <laughs> Nie wiem, czemu mnie to kusi. No ale dobra, lecimy. Pancerz, hamulce, zderzaki. Lecimy. Mm. Eee, uu. O Boże. Nie wiem, jaki dać. Dać takie coś, czy w ogóle tego nie dać? Nie wiem. Hmm. No i się nie dowiemy, bo nie wiem, co dać. Chyba w ogóle nic nie dam. Tak, podoba mi się bez. What the fuck, o co chodzi, ty? Czy to się różni? Zderzak G T? A czym się różni zderzak G T? A, że ma takie po bokach. Tak. Dajmy zderzak G T. Kolor y, pierwszy. Kaczki. Um, mhm, po co to komu? Filtry powietrza. Uuu. Wygląda jak taki kompresor. Czyś to korektor jest, ale głupotę walnąłem. Um, dajmy V osiem. Pyk, blok silnika.
Polerowane V osiem. Kolor drugi. Elegancko. Uuu. Uhu. Dajmy to. Pyk. Rozpórki. Hmm. Ym. Dajmy karbonowo, żeby pasowało. Ulepszenia silnika i chłodnicy pośredniej. Dajmy to. Nie widać, ale... Chociaż czekajcie. Nie dajmy bez. Żeby nie było. Dziwnie to wygląda. Wydech. Um. Uuu. Podwójne mi się po... Chromowane podwójne. Mm. Hmm. Kurde, sąsiad mi nawala wiertarką teraz. Dlaczego? Dlaczego jak tu robię tuning? Cholera. Yy, nie wiem, które dać, bo jakby... Dajmy takie może chromowane, chociaż... Chociaż wiem te podwójne, ale... Jakby kamery nie mogę jakby zmienić sobie tak, bo się baguje. X T, Rockstar i ich dziwne rzeczy. Ym. Sorry za wiertarkę sąsiada, ale nic nie poradzę, chcę już to nagrać. Dajmy takie. Albo te. No dobra, dajmy te. Dajmy te. Nadkola. Uuu, what the fuck, nie. Nie jest takiego czegoś. Maska. Nie wiem, co to jest. Zapięcie maski.
Eee... Może taka? Nie. Albo... Czekajcie. Dajmy to. Klaksony. Deska rozdzielcza. Uchwyt na telefon chcemy usunąć. Cześć, patrz. Pyk. Drzwi. Let's go. Lecimy drzwi. Um, kolorowe, dobra, chcemy. Siedzenie. Dajmy sobie te i kierownicę. Standardowa mi się w ogóle nie podoba, więc damy inną. Uuu. Dajmy. E, światła. Dajmy sobie takie. Oznaczenia. Taki pasek. Uuu. Dajmy ten. Dajmy ten. To jest fajne. Lusterka. Cholera, mam katar i staram się tego nie robić, więc jak będę mówił nosem, to sorry. Błotniki. Nie, nie chcemy. Nie chcemy tego, usuwamy to. Dobra, lakierowanie. Że taka czarna ulica? Hmm. Albo, o, taka żółta.
Hmm. Albo niebieska. O, ta jest zajebista. Yy, to. Mhm. Dodatkowy. Czyli dach. Hmm. Dajmy też. Aj, poczekajcie. Jakąś perłę można tu wsadzić fajną. Hmm. Tylko jaką? Dajmy grafit. Kolor wykończenia. Yy. Dajmy ultra błękit, żeby pasowało. Kolor akcentu, czyli to. Yy, tu też dajmy ultra błękit. Gdzie to jest? Ultra, ultra, where are you? Jest. Yy, elementu nie chcemy, dach. Dokładki. Nie chcemy, dach. Może takie coś. Hmm. Hmm. Nie wiem. Yy, cholera. Hmm, nie wiem. Może... Może dajmy taki karbonowy. Dobra, dajmy. Fajnie wygląda. Yy, progi. Eleganc. Nie, nie jest to w ogóle fajne. Już takie tylko. Mhm. Dajmy. Spoiler. Uuu. O Jezus Maria. Trochę taki.
Albo taki. Nie, tu pasuje ten. Gdzie on jest? To. Pasy. Dobra, lecimy dalej. To nie, nie chcemy. Zawieszenie. Uwaga. What the fuck, on ma negatywy. Ale chcemy go obniżyć. Czemu negatywy? Tak, robię mu się. Niby mogę go tylko tak obniżyć, ale ja go chcę obniżyć. To wygląda wtedy fajniej. A to, że ma negatywy, mam to gdzieś już po prostu. Rockstar ich zawiesza. Boże, turbo. Koła. Rodzaj kół torowe i... No jakieś takie? Hmm. No i to... Hmm. Może takie. No dajmy. Szyby. Przyciemnijmy sobie. I to tyle, tak? I dajmy jeszcze koła i zobaczymy, jak driftuje. Ale pewnie dobrze skręca. I prawdopodobnie jest to najlepszy pojazd w klasie sedanów. Więc już problemy. Tor testowy, wejdź w pojedynkę, żeby szybciej mnie zładowało. No, ładuje i ładuje. Zaraz powinno mnie ładować. No dalej, Rockstar. O, jest, dobra. U, mam trzydziesty poziom, już fajnie. Sprawdźmy. Mieliście kiedyś Audi, które leci bokiem? Czekaj, oj. Dobra, Audi nie można lecieć bokiem. <laughs> Już zarysowałem. Super, nie? O Jezu, jakie ono słabe jest tutaj. Ale no. Czekajcie, to to mało gazu.
No ale leci mą gazem, to nawet spoko. Da się lecieć bokiem, ale nie jest to może tak dobre jak Supra. Chociaż a wiecie co, później sprawdzę sobie. Leci bokiem tak normalnie, pójdę sobie na doki. No i, i powiem wam już w odcinku o drifcie. Czy jeśli nie wymienię, to znaczy, że słabo leci. Więc no. Więc mam nadzieję, że, że tuning wam się podobał, znaczy, że film wam się podobał. E, widzimy się gdzieś tam wieczorem, gdzie wrzucę kolejny, będzie premiera. Zawsze tutaj premiera odcinków, bo jakoś to lepiej. Mam nadzieję, że... No to dobra, to kończymy, zapraszam na Discorda i elo!